Czyżby przed nim kolejny nudny dzień w World of Tanks? Zaraz, zaraz, czy wy też to słyszycie? O, to kod H O dwadzieścia trzy KamilEater. Po wklepaniu kodu każdy z was może stać się pomocnikiem świętego Mikołaja. Zagrajmy w jednej drużynie, a dla najlepszych pomocników będą czekać prezenty. Siemanko widzowie, witajcie w dwunastym Czołgmasie i dzisiaj zagramy obiektem czterysta trzydzieści U. A nasza dodatkowa misja to będzie, uwaga, uwaga, siedemnaście tysięcy uszkodzeń. No to zaczynamy obiekt czterysta trzydzieści U, czyli według mnie taki czołg średni na sterydach. Dlaczego? Dlatego, że mamy naprawdę, jak na czołg średni, oczywiście dobry pancerz. Kiedyś on był wręcz niesamowity. Przypominam, że kiedyś celowaliśmy we włazy obiekta czterysta trzydzieści U i te włazy, które są w tych miejscach trochę zasłonięte przez ten skin trzy D, no to one, e, praktycznie nic nie wpuszczały. Nie dało się przejść po włazach. Ósme, dziewiąte tiery nie mogły tych włazów ruszyć. Obiekt czterysta trzydzieści U został znerfiony potem, e, już na, taki świetny nie, nie jest, ale nadal według mnie jest to fajny met. Przypominam, pod, e, sobą mam misję siedemnaście tysięcy uszkodzeń. Jeżeli ją zrobię, no to wtedy zamiast trzech dużych paczek będziecie mogli wygrać dwanaście dużych paczek. No i początek od razu agresja. Zauważyłem, że Centurion może ze mną pojechać. To jest dziesiąty i dziewiąty tier łącznie, więc nawet jakby wyjechały nas dwie dziesiątki, to i tak byśmy dali radę, no bo zobaczcie, że kolejne czołgi były za nami i byłem przekonany, że poradzimy sobie, dlatego podjąłem decyzję, że zjeżdżamy w dół. A S T B jeden, no jak widać, nie miał za sobą sojuszników, które by, którzy by za nim pojechali, bo Centurion, Conqueror byli zbyt daleko. Ja kątem oka widziałem, że mogę sobie na to pozwolić, no i to zrobiłem, jak widać opłaciło się i się udało. Wychylamy się, bo Progetto próbuje właśnie uciekać, ale jest Conqueror, wcelujemy się w niego, bo to według mnie spore zagrożenie, w sensie czołg na wieżę, który może tu się jakoś fajnie powychylać. Troszeczkę jestem zapędzony, ale mam ogromne wsparcie ze strony mojej drużyny. Obiekt strzelił, więc, y, przez to właśnie, że mam tyle sojuszników za sobą, to nie boję się tak podjechać. Też mi rzuciło na ósme tiery. To jest bardzo ważne w tym wszystkim, że no, jestem dziesiątką na ósemkach, no to będę robić różnicę. Szkoda, że pokazałem kawałek boczku, bo chyba on mnie tam przebił. W ogóle ten skin to jest skórka trzy D. E, chyba tam jak był w przepustce bitewnej Battle Passie obiekt czterysta trzydzieści U, to można było tą skórkę zdobyć. Według mnie jest naprawdę ładna. Conqueror wychylający się nas, my go możemy przejść, ponieważ mi działa, ale widzimy, że jest Su. Okej, Conqueror w ogóle ma stokowe działo, strzelił do nas. Wychylimy się na niego, dolna płyta i Conquerora nie ma. Tak naprawdę my przejeżdżamy się po przeciwniku, przez to, że my gramy drużynowo, my rozdzielamy te punkty wytrzymałości, razem wyjeżdżamy, a przeciwnik jest tu jeden, tu drugi, tu gdzieś kolejny był z tyłu, tu S T B X osamotniony. No i tak jakby taki efekt domina jest po kolei. Okej, spróbujemy dorwać tego Su sto trzydzieści, wceluję się w niego.
I to nam powinno wejść. Oczywiście obiekt czterysta trzydzieści U, jak możecie zauważyć, nie ma najlepszej stabilizacji, jak i celności. To nie jest taki typowy czołg średni, jak na przykład obiekt sto czterdzieści. I jeżeli pytacie mnie, Kamil, jaki czołg średni na początek? E, czy obiekt sto czterdzieści, czy czterysta trzydzieści U? Według mnie, jak lubicie pancerz, jak jeszcze bardziej lubicie taki styl grania czołgiem ciężkim, to zdecydowanie czterysta trzydzieści U. Natomiast jeżeli chcecie grać takim typowym medem, gdzieś druga, trzecia linia i przysnajpić trochę, no to obiekt sto czterdzieści jest fenomenalny pod tym względem, bo on jest takim typowym czołgiem średnim w World of Tanks, wielokrotnie to powtarzam. Wcelujemy się w S H P T K, ładnie to wchodzi, mamy już cztery i pół tysiąca uszkodzeń, więc świetna bitwa, powiem wam szczerze. No i co, jedziemy dalej, obiekt nas zaświecił, delikatnie się kątujemy i zobaczcie, odbijamy. Praktycznie żadnym innym medem nie byłbym taki pewny. Jeżeli tym ustawimy side scrapa, no to ciężko jest na-, się w nas przebić. Wjeżdżamy sobie w dół, żeby znowu nie zebrać od obiekta, w sensie, żeby nie mógł do nas strzelić. Wykończymy artylerię, żeby już tutaj nic nie robiła. No i załadujemy złoto chyba na tego obiekta, chociaż obiekt dwa sześć osiem teraz wyparował. I jedziemy do miasta. Dobra, mamy też komfort, mamy dużo punktów wytrzymałości oczywiście, przez co możemy wychylić się na setę, tylko miałem załadowane pociski hit, yy, i raczej od boku, od boku esety tak bym się nie przebił, jak teraz w tym momencie. Yy, esetka kończy ładować. Może warto będzie się z nią skleić, żeby nie pokazywać dolnej płyty. Celujemy. Zobaczcie, wieżą odbiłem. S sto nie wycelowała nawet po włazach. Eseta, to znaczy. Ten obiekt mnie nie interesuje, skupię się na sześćdziesiąt T P, który jest od boku, no bo ma więcej punktów wytrzymałości, a my musimy robić uszkodzenia i tak jest po bitwie i tak to nie ma jakiegoś większego znaczenia. Został Tygrys drugi i moi drodzy, to jest naprawdę świetny początek na naszej misję. Przebijamy Tygrysa czterysta dwadzieścia cztery. No i jest naprawdę mocno. Jest to świetny początek, wsparcie, duży kaliber. Bitwa była szybka, my zrobiliśmy sześć tysięcy dziewięćset, tysiąc expa. Raport szczegółowy pięć minut trzydzieści trzy sekundy, ale zobaczcie na tą skuteczność. szesnaście na szesnaście tym obiektem. Zobaczymy, co będzie dalej. Na razie jest to naprawdę dobrej myśli. A zanim przejdziemy do kolejnej bitwy, to krótkie przypomnienie o portalu Eneba, gdzie was serdecznie zapraszam. Jest to sklep z grami, możecie tutaj kupić właśnie klucze do gier taniej niż na Steamie. Jest też specjalna zimowa wyprzedaż, tam z kodem ho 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 macie dziesięć procent zniżki. E, Polecam wam serdecznie, może znajdziecie coś jako prezent albo dla siebie fajną gierkę na święta. I to tyle w sumie. Kodu Kamil już nie ma, ale są moje linki oczywiście w opisie, z których zapraszam was, żebyście skorzystali. Jest kod ho ho ho, który wam daje na dziesięć procent zniżki taniej na wybrane gry. I to tyle, lecimy dalej z materiałem. Mapa Berlin, tu jest spory dylemat, albo prawo, albo lewo. Chyba pojedziemy jednak na prawo, aczkolwiek no nadal nie jestem tego pewny, bo obiektem czterysta trzydzieści U, jak już mówiłem wcześniej, możemy grać tak jak czołgiem ciężkim, ale z racji tego, że widzę, że tylko T V P tu jedzie, M sześćdziesiąt, no dobra, spróbujemy.
Zebrałem od Ebra we włas, znaczy w dowódce, przepraszam, że akurat straciłem te H P-ki na przejeździe, ale okej, nie ma tragedii. T V P do nas dojechał i ja mogę być takim medem, który może zrobić na tej flance naprawdę różnicę, no bo mam pancerz, a S T B jeden tak do końca tego pancerza nie ma. On będzie łatwiejszy do przebicia. Tylko oczywiście też samemu nie mogę zjechać jeszcze, bo nie mam informacji, jakie czołgi są na przykład za S T B-kiem. Nasz T V P nie wiem co robi, ale on traci całe swoje punkty wytrzymałości, przez to ja jestem sam na tej flance. Chociaż M sześćdziesiąt też jest obite i mogę sobie tak poradzić na razie w, tym, w tej sytuacji dwa na dwa. M sześćdziesiąt na powłazie musi mi tutaj wejść, czterysta osiemdziesiąt cztery. Ładnie wchodzi też, w ogóle alfa jest zaletą obiekta. czterysta czterdzieści na medzie to jest dobra wartość, to jest bardzo dobra wartość. Niedużo medów ma taką alfę i fajnie, że to nam wchodzi z tego hita. Zobaczcie, co robi ten T V P. On kompletnie no nie ogarnia. Ale my dobijemy Pattona i zostaliśmy jeden na jeden z S T B-kiem, a jednak zobaczcie, że tu jest A M X pięćdziesiąt B. Spróbujemy przebić S T B K po wieży. No raz to nam wejdzie, raz nie wejdzie, to jest takie pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z tą wieżą S T B K. Mój problem jest taki, że my tak naprawdę wymieniamy się jak takie d-, trzy Spidermany, które na siebie się patrzą. Znaczy nic nie trafiamy, bo nie jesteśmy najcelniejszymi pojazdami, a zobaczcie też, że nasze czołgi ciężkie zmiotły przeciwnika tak naprawdę. I jeżeli ja nie spróbuję jakoś podjechać i wejść w wymianę z tymi pojazdami, no to ja nic więcej nie zrobię, bo zaraz wszystkie inne czołgi dojadą, e, właśnie tego S T B K i tą beczkę, więc według mnie powinniśmy podjechać, wejść w tą wymianę, może coś odbijemy, właśnie między innymi S T B K nastrzelił za zero, a typ pięć Heavy, czołg ciężki, pojechał sobie, nie wiem, zabunkrować się, poza mapę chce wyjechać, nie wiem o co chodzi. No zobaczcie, ile my odbijamy tym obiektem czterysta trzydzieści U. W takiej walce bezpośredniej jeden na jeden z S T B-kiem, czy z tym M sześćdziesiąt. Praktycznie nic tam nie mogli zrobić. Jest beczka po wieży. Wycelować do końca. No bitwa nam niestety, niestety, ale trochę ucieka. Ale tu jeszcze możemy oddać kilka strzałów. Strzelam do tej beczki, no bo wiadomo, to jest więcej punktów wytrzymałości. Dobra, Ebr został dobity. Fajnie by było staranować od tyłu tą beczkę, bo to zawsze jakieś dodatkowe uszkodzenia mogą być. Zobaczcie, dwieście czterdzieści trzy. No i jedziemy po tego typa, który no solidnie się zabunkrował. Oczywiście załaduję złoto na niego, bo to jest typ pięć heavy. Go tak łatwo nie można przebić.
Nie wiem, nie wiem co miał w głowie, żeby tak pojechać i zagrać tym typem. Na pewno mocno osłabił swoją drużynę. Helmut Warrior. U nas cztery i pół tysiąca, jeszcze jeden strzał i będzie ekstra. Okej. Prawie pięć tysięcy. Jak na taki przebieg jestem naprawdę zadowolony, a wręcz zdziwiony, jak fajnie mi się gra tym obiektem. No i takie są wyniki. Ta bitwa zdecydowanie trzyma nas dalej w grze, że tak powiem. Jesteśmy całkiem blisko zrobienia tej misji, która na początku wydawała się wręcz niemożliwa, więc zobaczymy, co nam przyniesie ta trzecia bitwa. Mamy urwisko, wcelujemy się w Ebra, który może wjeżdżać na górkę, ale chyba tego nie robi. Śmietanka dwa tysiące sześć. Pozdro. C S pojawił się na linii tam jeden dwa. My nie wychylamy się na środku, dlatego że według mnie urwisko ostatnio, jakby ostatnio na urwisku nie opłaca się wychylać na środku, dlatego że sporo niszczycieli właśnie może się wychylać gdzieś, albo jakieś czołgi dostają w bazie, nas mocno obijają i skuteczniejszym zagraniem będzie pojechanie dookoła górki i tam postrzelenie właśnie Chieftaina w plecy, czy tego Ebra. W ogóle zobaczcie na matchmaking, mamy dwa Chieftainy, obiekta dwa siedem dziewięć i dlaczego też to robię? My mamy Ebera na górce, oni nie mają nikogo na górce. Co prawda teraz Eber tam próbuje wjechać, ale nie mają na przykład żadnego takiego meda, krana czy poważnego przeciwnika, który by nas mógł mocno obijać z tej górki. Na nasze nieszczęście chyba przeciwnik też gra na tyle inteligentnie, że z tego objazdu my chyba mu nic nie zrobimy. Też może Eber się wychyli? No, jesteśmy wykryci. I pojawiają się teraz w tym momencie problemy, no bo zauważcie, że E B R wygrał na górce, sto dwadzieścia jeden B dojeżdża tam, nasz foch się ulewa, e, gigantyczna strata. Według mnie musimy stąd uciec, sto dwadzieścia jeden B będzie nas kontrować cały czas e, i moim zdaniem no, musimy się gdzieś zawrócić albo się jakoś lepiej ustawić, może na rampę na środku. Nie wiem, nasza pozycja jednak nic nam niestety nie dała. Jest minus jedenaście tysięcy H P. Moja drużyna gra bardzo słabo, ale my też w sumie nic nie pokazaliśmy, więc nie będę jakoś tego specjalnie komentować i wyróżniać, no bo my cały czas jesteśmy w sumie wyłączeni z tej bitwy. I jeżeli bym wjechał na górkę, to byłaby rewelacja, ale to jest dosyć ryzykowne. Według mnie powinienem podjąć to ryzyko. Szkoda, że obiekt nie jest też taki mobilny jak zwykły med. Ale próbujemy, próbujemy. Może grill nas nie strzeli. Obiekt, to było pewne, że zbierzemy od obiekta, ale okej, jesteśmy chyba na górce i też całkiem bezpieczni. I teraz będziemy mogli strzelać do czołgów, które będą objeżdżać właśnie naszego Batchata i tak dalej za górki. Mamy wsparcie delikatne. No ten Chieftain jeszcze do nas strzelił raz. Oj, niedobrze, bardzo niedobrze.
Eee, przejęliśmy górkę, ale jakim kosztem? No i tu w tej bitwie jest ewidentny minus obiekta, czyli właśnie ta słaba mobilność. I z siódmym w ogóle do nas strzelił, a Batchat wpakuje w niego cały magazynek za to, więc nie popisał się ten I S siedem na pewno. No i wręcz spłonął. Dobra, nadal mamy bardzo mocną pozycję, bo to jest górka na urwisku. Wychylamy się na wieżę na Chieftaina. Liczę na jakąś podpałę w tej bitwie. To, nas, to, nas, to może uratować naszą misję. sześćdziesiąt T P jest celowane. To ja muszę się wychylić. No tego dwa siedem dziewięć. Zobaczymy, E B R jedzie. I E B R nas przebił, o dziwo. Dobra, spróbujemy go zrzucić. Dobra, jak nie, to go zniszczymy. Odwracamy się na sześćdziesiąt T P. Nadal mamy dobrą pozycję, żeby zrobić misję. Tylko jedna podpałka i będziemy w domu. Dostał sześćdziesiąt T P, trzy czołgi zostały w naszej drużynie, w tym jedna arta. Dwa pojazdy, zaraz sami zostaniemy w tej bitwie. Oj, to będzie bardzo skomplikowane teraz. Jest sześćdziesiąt T P, nie przebyliśmy. No i jedzie sto dwadzieścia jeden B. Dobra, spróbujemy się z nim trochę, że tak powiem, zabawić. Może skoczy i popełni jakiś błąd. Grill może jechać dookoła górki zaraz. Jest Leopard. On skacze, on się nie boi. No i popłaciło mu się to, bo nas rozwalił. No szkoda, że nie udało się, tam brakuje około dwóch tysięcy. Potencjał jak najbardziej po pierwszych dwóch bitwach był, ale ile to trwało? sześć minut na tym urwisku, ale to jak szybko nasza drużyna straciła całe punkty wytrzymałości i zrobiła się gigantyczna strata, no tego nie jestem w stanie opisać i nadrobić. Pomimo bardzo dobrej pozycji, nawet jakbym nie zebrał tyle tych pocisków na wjeździe, to i tak pewnie za dużo więcej bym niestety nie zdziałał, a szkoda. Moim zdaniem fajnie ten obiekt czterysta trzydzieści U wypadł w tym czołgmasie. No i przypominam, że macie do wygrania trzy duże paczki świąteczne. Wystarczy, że jesteście subskrybentami tego kanału, zostawicie łapeczkę w górę, no i skomentujecie, obojętnie tam jaki komentarz zostawicie, byle żeby zawierał wasz nick w grze. I to było na tyle, ja będę się z wami żegnać, trzymajcie się, to elo!